Dobry wieczór, raz jeszcze mam na imię Wioletta, jestem alkoholiczką. Drogie panie, bardzo dziękuję za zaproszenie, jest mi bardzo miło, jestem tu pierwszy raz. Kiedy Aguś poprosiłaś mnie, żeby tutaj ten fragment z Wielkiej Księgi, mnie się od razu wrzucił jeden w głowę. Ja go teraz przeczytam. Później miałam wątpliwości, no bo wiecie, jak to my alkoholicy, a może to, a może tamto, no nie? Ale jest taki jeden fragment, który jest mi bardzo bliski sercu. Brzmi on tak. Wielu z nas wykrzyknęło, cóż to za rygor, nie damy rady tego zrobić, nie zniechęcaj się. Nikt z nas nie był w stanie idealnie przestrzegać tych zasad. Nie jesteśmy święci. Rzecz w tym, że jesteśmy gotowi, by rozwijać się duchowo. Zasady, które wypracowaliśmy, są wskazówkami do rozwoju. Chodzi nam raczej o duchowy postęp, a nie o duchową doskonałość. I to jest cały fragment. I to jest fragment, który idzie od razu po krokach. Także tutaj chodzi o ten rygor programowy. I słuchajcie, dla mnie ten fragment jest jak plaster na duszę. Za każdym razem, kiedy go słyszę u nas na meetingach, to, to wiem, że jest okej. To wiem, że jest wystarczająco dobrze. Ja, alkoholiczka, też narkomanka, pełna jestem wad. Już je poznałam w procesie programu. Wiem, że jestem pełna y, lęku. Wiem, że y, mam takie wady jak perfekcjonizm, taka zadaniowość. Y, i te wszystkie rzeczy, no ja w nich żyłam, byłam w moim czynnym uzależnieniu. Ale kiedy przestałam pić i, i, i brać narkotyki, y, to te rzeczy wciąż były. I kiedy doszłam do miejsca już pracy nad programem, no to wiecie co, złapałam się na tym, że mm, chociaż próbuję pracować nad swoimi wadami charakteru w różnych sferach życia, to te wady zaczęły się bardzo mocno wkradać do mojego zdrowienia, na przykład perfekcjonizm. Złapałam się na tym, na początku złapałam się na tym, że ja chcę szybko wyzdrowieć. Byłam na terapiach i, i ja po prostu szybko chciałam dojść do celu. E, rozwiązać problem, który mam i żeby on znikł. Takie było moje podejście do, e, do uzależnienia. E, zaczęłam przekonywać się powoli w drodze, że no, to nie jest problem do rozwiązania, który zniknie, tylko to e, jest choroba na całe życie.
I że ja potrzebuję zaakceptować, że pewne rzeczy zostaną ze mną już, już do końca. I to była wizja taka no, przerażająca. I chyba dlatego program nasz jest programem dwudziestu czterech godzin, bo, bo skupiam uwagę na tu i teraz i nie myślę, co będzie za tydzień, za dwa czy, czy pięć lat. A więc ten ciężar no, schodzi ze mnie w momencie, kiedy, kiedy powierzam się tylko dwudziestu czterem godzinom. To, to tak. I co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że pomimo tego, że rozumiałam, że uzależnienie moje będzie ze mną do końca życia i chciałam już zdrowieć, to ja bardzo chciałam zdrowieć tak idealnie, tak właśnie perfekcyjnie. Ja chciałam być tak jak, nie wiem, Ulka, Marysia, Zenek, tak jak ludzie dookoła mnie. Bardzo się porównywałam z innymi ludźmi. E, Moje niskie poczucie wartości sprawiało, że, że, że wszystko, co robiłam, było dla mnie niewystarczająco dobre. Ja chciałam doścignąć Pana Boga. Dzisiaj wiem, że to była pycha, bo chciałam robić za Pana Boga. No to jest niemożliwe, żebym była doskonała i, i, i dzisiaj to już uznaję, akceptuję i w momencie, kiedy, kiedy załącza mi się coś takiego, że, że chciałabym mocniej, powinnam coś innego, a tu za mało, a tu tamto, to ten fragment o tym, że ja, że ja nie mam dojść do żadnego miejsca, że ja mam po prostu się rozwijać i próbować każdego dnia, on jest naprawdę dla mnie plastrem na, na, na duszę i odpowiedzią na moje wady charakteru różne, które się uruchamiają we mnie również na pracy nad, nad programem, no nie? I też miałam taki czas, gdzie, gdzie byłam bardzo wolna od moich wad charakteru w zdrowieniu, a później przysz- byłam na programie, to znaczy był, miałam sponsorkę, która mnie prowadziła, no i, i, i wydawało mi się, że no ja już mam taki balans w sobie, no nie, fajny, fajne podejście do tego zdrowienia. E, bardzo się myliłam, wiecie, bo jak tylko zaczęłam pracować z podopiecznymi, no to te wszystkie wady znowu się uruchomiły, no nie, żeby tutaj właśnie kontrolować, żeby było tak, jak mi sponsorka przekazała, żeby się podopieczna trzymała zasad, a jak nie, to nie wiadomo co. E, I, i, no i ten perfekcjonizm też to takie moje chore myślenie, takie pijane myślenie, prawda? To jest taki brak trzeźwości mojej emocjonalnej, który się we mnie pojawia, że na przykład y, inni ludzie będą oceniać to, jak ja prowadzę moje podopieczne. Miałam tego typu lęki, tego typu myśli, tego typu filmy. Y, to były moje aktywne, aktywne wady i które się uruchamiały pomimo tego, że już byłam długo trzeźwa, wiele lat na programie, gotowa do sponsorowania, to jednak y, y, takie coś zaczęło mi wyrastać w moim zdrowieniu, w moim ogródku zdrowienia.
Jak ja to nazywam, ten mój świat wewnętrzny, że tam i kwiatki i chwasty rosną. Niesamowita to była dla mnie kolejna lekcja i takie przypomnienie, że ja jestem człowiekiem, który no nie jest wolny od swoich wad, no nie, że, że, że no, no znowu gdzieś tam to była lekcja takiej pokory dla mnie. Dzięki Bogu się na niej złapałam i, i złapałam zdrowy rozsądek do, do prowadzenia podopiecznych i do zdrowienia. I, mm, i co mogę powiedzieć? No, ten fragment też jest dla mnie, dlatego wiecie co, uwalniający, bo jeżeli ja bym postawiła siebie w takiej pozycji, że ja już mogę dużo, że już pewne rzeczy mnie nie dotyczą, bo już jestem tak długo na swojej drodze, to na pewno dużo ciężej byłoby mi chwycić telefon, kiedy mam zły dzień, kiedy mam depresję, kiedy mam lęki, kiedy mam frustrację, złość, cokolwiek, i zadzwonić do drugiej alkoholiczki i powiedzieć jej uczciwie i szczerze, co się ze mną dzisiaj dzieje. No nie? A, a dzięki temu, że ten fragment mówi o takiej, wiecie, dla mnie akceptacji tego, jaka ja jestem, że ja mam prawo do błędu, bo ja, ja tak rozumiem ten fragment, no nie, że to są wskazówki, że ja mam się tylko rozwijać, że, że, że mam próbować, że mogę popełniać błędy. Ja, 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 ja to czytam z tego fragmentu, to dzięki tej postawie, w momencie, kiedy coś się ze mną dzieje, a może się ze mną zadać w każdym momencie, to ja mam pokorę i odwagę, żeby powiedzieć o tym drugiemu człowiekowi, no nie, przyznać się do tego, co się ze mną tak naprawdę dzieje, no i dostać pomoc, no nie, przede wszystkim. Więc tutaj, wiecie, no jest mi ten fragment bardzo bliski i, i, i towarzyszył mi już na wielu y, takich etapach y, mojego zdrowienia y, i, y, i ja go bardzo często czytam w ogóle i innym ludziom, i kiedy rozmawiamy, bo no chyba tak jest, tak mi się wydaje na początku naszej drogi, że tak, ja tak miałam też, że ja chciałam bardzo nadrobić stracony czas, no nie, ponaprawiać wszystko i, i już być tym dobrym, fajnym człowiekiem, no nie, Gdzieś tam pozbyć się pewnych rzeczy chciałam z siebie. Mm. A, a okazało się, że, że ja nie, nie mam się ich pozbyć, tylko mam, mam właśnie je zobaczyć, uznać, przyjąć, zaakceptować, no nie, to jaka ja naprawdę jestem. E, I e, no, także ta, ta, takie miałam doświadczenie. I no i taki plaster na duszę, tak, tak nazywam ten fragment, no nie, e, że, że program to, to, to są to jest taka droga dla mnie, to jest taki kompas, w którą stronę ja mam ze sobą iść i, i każdego dnia popełniam jakieś błędy i, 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 i czasami mam w sobie więcej pychy, czasami więcej pokory. Kiedyś też się pychy chciałam wyzbyć, dzisiaj już wiem, że jest to niemożliwe, bo, bo już widzę pychę i pokorę jako coś, co ze sobą w pewnym sensie współżyje, no nie? Że, że, bez, bez, y, że pokory nie ma bez pychy, a pychy bez pokory, no nie? E, więc dużo więcej mam takiego ludzkiego, wiecie co, podejścia do siebie i do zdrowienia swojego dzięki, dzięki temu fragmentowi. E, no tak pokornieję po prostu przy nim. Nie robię za Pana Boga. Staję się człowiekiem. <laughs> I, i no jest to dla mnie piękne. I wiecie co, tak naprawdę ja już skończyłam moją wypowiedź, a ja nie chcę się powtarzać. <laughs> Minęły chyba może z siedem minut. I nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Może, może zaczniemy rozmawiać? <laughs>
No i dobrze, na spokojnie.